Chwila przerwy i czas przygotować sobie Passata. Kilka rzeczy jeszcze tutaj poogarniać, ale dziś w końcu, mając troszkę czasu, chcę się skupić na wideorejestratorze Prido, bo od pewnego czasu reklamuję go u nas, no ale też stwierdziłem oczywiście wcześniej, zanim to nastąpiło, że ja to przetestuję. Przetestowałem i powiem Wam szczerze, jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony. Wideorejestrator Prido i9, bo o nim dzisiaj mowa, przyjechał oczywiście w takim oto bardzo ładnym pudełeczku. Wszystko jest wyjęte, zamontowane, ale czytamy zawartość opakowania. Wideorejestrator Prido, uchwyt z funkcją GPS, ładowarka samochodowa, 2 razy USB, kabel USB, 3,6 metra i instrukcja obsługi. Oczywiście, żeby w pełni go przetestować, zamówiłem jeszcze moduł kamery tylnej, który jest sprzedawany oddzielnie, który również przyjechał, a w zestawie był moduł kamery tylnej Prido T1 wraz z niezbędnym okablowaniem, instrukcja obsługi. Jak czytamy, mamy 6 metrów kabla, więc ilość kabla bardzo duża i dobrze, bo oczywiście to trzeba było zamontować. Zobaczcie, jak to wygląda. Oczywiście po rozpakowaniu wszystko zacząłem podłączać i pierwsza rzecz, która bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła, to ten właśnie uchwyt. Ten uchwyt, który tu widzicie, który bardzo fajnie się montuje, bo przekręcamy na bok moduł GPS i on sobie nam delikatnie, ładnie schodzi. Jak widzimy, mamy tak, moduł GPS, który jest wbudowany bezpośrednio w uchwyt. To jest bardzo dobre rozwiązanie. Jak widzicie, ja już wiele razy go sobie przekładałem w różne miejsca i działa to naprawdę fajnie. Po prawie 2 miesiącach użytkowania, oczywiście mamy tutaj magnesy, które łapią nam oczywiście ten cały wideorejestrator i powiem Wam szczerze, że magnesy naprawdę trzymają się dobrze. Montaż jest naprawdę banalny, bo przede wszystkim musimy złapać poziom, czyli w danym miejscu, ja na przykład chcę go złapać tu, prawda? W tym miejscu. O, dociskam i przekręcam po prostu moduł GPS. I teraz wystarczy tylko i wyłącznie podłączyć kabel właśnie do modułu GPS. I to jest kolejna bardzo dobra rzecz. Tu mamy ów wideorejestrator, ja z niego oczywiście jeszcze folii nie zdjąłem. Zdejmę, żebyście zobaczyli, jak wygląda wyświetlacz. Wygląda naprawdę spoko, tylko złapię ostrość. O. Mamy oczywiście od dołu głośniki. Spróbuję ostrość zablokować. Po bokach z jednej strony mamy wejście na karty pamięci. 256 GB ten wideorejestrator przyjmuje. Ja oczywiście sprawdziłem 512 GB, ale po prostu jej nie widział. Z tej strony mamy numery CE i od spodu mamy to, co najważniejsze, a więc kolejno mamy przycisk reset, którego nie używałem przez miesiąc, bo wszystko dobrze działało. Mamy tutaj przycisk, mamy tutaj wejście USB mikro do tego tylnego aparatu, do tej tylnej kamery, która tam z tyłu jest zamontowana gdzieś wysoko.
Mamy dalej oczywiście magnesy i złącza do stopki i z tej strony mamy również kabel USB, żeby podłączyć ją na przykład do komputera. Tu mamy oczywiście też włącznik. No to mając to wszystko, sprawdźmy jeszcze przód. Z przodu mamy dumne 4K i mamy obiektyw. Bardzo fajny obiektyw. Tam jest Sony w środku Night View i obiektyw jest szklany. To jest bardzo fajne rozwiązanie. Obiektyw jest szklany, nie jest z żadnego tam trefnego, jak to się mówi, trefnego plastiku, jak te najtańsze wideorejestratory albo te, z którymi miałem do czynienia. Bardzo fajnie wykonany, bardzo fajny materiał. Z drugiej strony jest on bardzo zgrabny, bardzo fajnie się chowa do kieszeni. No i mamy oczywiście w środku sensor Night View i on naprawdę bardzo fajnie działa, 8 megapikseli. Jest ok. No to co? Podłączamy. A generalnie podłączenie jest naprawdę bardzo fajne, naprawdę bardzo proste, bo robimy tylko klik i już jest podłączony. No to skoro jest podłączony, mamy ustawione, no to oczywiście ja odpalę sobie stacyjkę, jak to bywa w Passacie. Klucze mam schowane, więc klucze sobie odchowam i w tym momencie możemy go sprawdzić. Oczywiście ja mam tutaj dużo różnych instalacji, to jest takie przygotowane i tutaj mam oczywiście włączniki, które mnie interesują. Odpalamy sobie, radio się odpaliło. Ok, mamy odpalone, więc zaraz oczywiście nam odpali. Proszę bardzo. Bardzo szybki start i to jest bardzo istotne. Karta SD nie była dawno formatowana, ale nas to nie interesuje. To, na co ja zwracam przede wszystkim uwagę w tym momencie, to na samą jakość, na jakość obiektywu. To jest bardzo, bardzo istotne. No i podjechałem w takie jedno miejsce, gdzie bije słońce bardzo mocno, bo mamy w tym momencie zachód słońca i generalnie ledwo widzę, więc ja muszę tutaj sobie opuścić, oczywiście tutaj zasłonić to słońce. No ale zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczmy. W tym momencie mamy tutaj obraz z owej kamery. Oczywiście ja go puszczę jeszcze normalnie na ekranie. To, co przede wszystkim zwraca uwagę, to w tych zwykłych wideorejestratorach, w tych, które miałem do tej pory, wideorejestratory, problem był taki, że tu już było praktycznie na pół ekranu, jak nie więcej, białe. To znaczy ta rozpiętość tonalna i ta rozpiętość dotycząca jasności była tak słaba, że jeżeli mieliśmy takie słońce mocne, które kierowało nam się prosto w obiektyw, no to mieliśmy tu już dziękuję bardzo, do widzenia, to znaczy mieliśmy już imbę, to znaczy, że prawie nic nie było widać. Tu jest zupełnie inaczej, ta rozpiętość tonalna jest naprawdę fajna. I generalnie co my tutaj widzimy? Zobaczcie, widzimy przede wszystkim bardzo dobre menu. Menu bardzo dobrze rozłożone. Nie wiem, niektórzy pisali, że nie ma w języku polskim. Dziwne, bo jest w języku polskim. Mamy tutaj oczywiście kilka funkcji. Mamy możliwość pobrania aplikacji, połączenia się z telefonem. Jak najbardziej jest taka opcja. Ja z niej korzystałem, ale wolę jednak podłączyć sprzęt, kartę pamięci do Do komputera po prostu i tak przerzucam materiały. Mamy różne rozdzielczości. To, co jest bardzo istotne, to mamy bardzo fajną rozdzielczość, która nas najbardziej interesuje, 4K. 4K, 30 klatek na sekundę, oprócz tego mamy 2,7K, 2K i Full HD, ale 4K naprawdę tutaj daje radę. Możemy ustawić sobie czas nagrań na minutę, 3 minuty bądź 5 minut i wtedy każdy z plików będzie miał daną długość. Opcja WDR to jest ta opcja rozpiętości tonalnej, to dzięki niej właśnie ten obraz jest taki fajny, to znaczy słońce tutaj za bardzo nam chociażby nie przeszkadza. G-sensor to wiadomo, data i czas wiadomo, wygaszacz wiadomo, dźwięki, mikrofon również, język możemy wybrać polski, angielski i tak dalej. To, co nas tutaj bardzo interesuje, no to funkcja ADAS. To jest bardzo fajne, to są bardzo fajne funkcje, z którymi się wcześniej nie spotkałem. Lubię nowinki, więc fajnie to przetestowałem. Mamy tak, alerty o opuszczeniu pasa ruchu, alerty o zderzeniu przednim, stop and go i LLWS. I przyznam tak, że korzystałem z tych trzech, w sumie cztery odpaliłem. I w większości wypadków dostawałem powiadomienie sensowne, że na przykład przed nami pojawia się pojazd, który hamuje. No bo wtedy nam tutaj ten sprzęt oczywiście mówi tam z głośników, uwaga, pojazd, nie? Czy tam pojazd hamujący. I faktycznie powiem Wam szczerze, że to nawet działało. Nie polegałbym na tym, ale jako taka dodatkowa funkcja, która no, może nam pomóc, jak najbardziej. Opcja mamy również opcję przemęczenie, to znaczy informuje nas na przykład co 2, co 3 godziny albo co godzinę, czy żebyś zwolnił panie i się zatrzymał na kawę, bo możesz coś zrobić. Zobaczcie, oczywiście mamy ustawienie ekspozycji, możemy sobie sami ekspozycję ustawić, tylko teraz tak, no ja lewą ręką, mając dziwnie umieszczone palce między obiektywem, tym steruję. Normalnie to się steruje naprawdę fajnie i naprawdę prosto. Zobaczcie, ekspozycja. Mogę sobie ustawić na przykład na -2. I zobaczcie, w tym momencie wali słońce, telefon sobie nie radzi. Nawet konkretny telefon, ja spróbuję go ustawić przez szybę. Ok, ustawia, ale zobaczcie, jak nadal słońce, jaka to jest plama. A teraz zobaczcie, jak to wygląda na tym rejestratorze. No po prostu słońce jest słońce, nie mamy takiej plamy. On lepiej łapie, jak chociażby no teraz w tym momencie Sony, którym nagrywam. Wiadomo, że one są do czego innego, ale jak najbardziej łapie jak Sony. Oczywiście ekspozycja jest zmniejszona, więc i teraz czytelność jakakolwiek jest zmniejszona. Natomiast jeżeli ustawimy sobie ekspozycję na normalną, to nadal jest to naprawdę bardzo fajna opcja, bo nadal, zobaczcie, nadal, to jest widoczne w oddali, nadal bardzo fajnie widzimy teren przed nami, mimo tego słońca. Jeżeli patrzy oczywiście rejestrator na drogę, to on sobie tą drogę sobie bardzo dobrze rozjaśnia. Jeżeli natomiast patrzy bardziej na niebo, tak jak ja wolę, to łapie przede wszystkim niebo w bardzo ładnym kolorze. I przyznam Wam szczerze, że jestem bardzo mocno tutaj zaskoczony jakością materiałów. Oczywiście te materiały zobaczymy. Jest jeszcze, tak jak wspominałem, opcja podłączenia tylniej kamery. No i już tylna kamera została podłączona, dochodzi nam kolejny kabel i teraz tak, nagrania są w dwóch plikach. W pliku, który jest z przodu, to znaczy jeden plik to jest kamera przednia, drugi plik to jest kamera tylna, która jest tutaj w górnym lewym rogu. Oczywiście paski są z racji tego, że w szybie mam paski ogrzewające, więc tym się nie przejmujemy. Bardzo dobra jakość, tylko Full HD. Jedyna różnica, jaką zauważyłem, to podczas nagrania mamy troszkę gorszy bitrate. No ale to jest naturalne, że procesor ten sam, a ma już dwa źródła z kamer, który musi obrobić. Więc powiem Wam tak, ja jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. Nie zapłacono mi za tą recenzję, ja miałem po prostu omówić. Zgłoszono się do mnie i powiedziano mi tak: słuchaj, przetestujesz ten wideorejestrator i po prostu wydasz opinię na swoim kanale. No to wydaję tą opinię i powiem Wam szczerze, jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony tym wideorejestratorem. Naprawdę działa bardzo, bardzo fajnie. Pliki oczywiście też zaraz zobaczycie, jak one wyglądają. Natomiast czy ja mógłbym go polecić Wam? Mógłbym. Jak najbardziej mógłbym. I polecam. Ten model Prido i9 nie kosztuje dużo względem innych wideorejestratorów, a co więcej, korzystając z naszego kodu, który udało mi się uzyskać od producenta w opisie, macie jeszcze 20% taniej, więc cena tego Prido wychodzi no, jak jakiegoś innego randomowego wideorejestratora, a tu macie naprawdę bardzo fajną jakość. I wiecie, co jest w tym wszystkim dobre? Ja go sobie podłączę jeszcze raz, więc muszę telefon odłożyć. Ja go sobie podłączam. Wiecie, co jest w tym wszystkim dobre, tylko jak mamy kamerę tylną również, no to niestety tu już to nie działa. I to akurat fajnie by było, jakby Prido poprawiło, że tu gdzieś dało drugie gniazdo na kamerę tylną, bo tak funkcja szybkiego odłączania troszkę mija się z celem, bo zobaczcie, muszę odpiąć kamerę tylną i teraz mam zwolniony cały wideorejestrator. O co mi chodzi? O to, że ja go biorę, pyk, i ja go zabieram ze sobą. Magnesy. To jest niesamowite, to jest super. I jest z powrotem podłączony. Chcę go zabrać z samochodu? Pyk, zabieram. Chcę go podłączyć, żeby dalej nagrywał? Oczywiście ostrość mi ucieka. Muszę podłączyć dalej, żeby nagrywał? Pyk. Tylko tu muszę, taki cypelek jest, muszę go złapać i siedzi. I gdyby tylna kamera była podłączona na przykład tutaj, gdzieś w stopce, to już by była petarda, bo on by od razu nam nagrywał, prawda? A tak to muszę jeszcze wpiąć oddzielnie. I to jest jedyny minus, jaki zauważyłem. Jedyny minus. Natomiast oprócz tego wszystko super. Jeżeli nie potrzebujecie tylnej kamerki, albo jeżeli nie przeszkadza Wam wytykanie tego kabla co jakiś czas, jak zabieracie ten sprzęt, to polecam z całego serca. Naprawdę, bo naprawdę bardzo fajnie działa i Mając różne wideorejestratory, my robimy dużo kilometrów. W tydzień ostatni, bardzo mocno burzowy w kraju, zrobiłem kilometrów ponad 3000, 2,5, 2,6 tysiąca kilometrów. To naprawdę sprzęt jest wart tego. Testowaliśmy ponad miesiąc. Producent, dystrybutor dał nam trochę wcześniej, no ale stwierdziłem, że dopiero nagram coś, jak przetestuję i będę wiedział, czy mogę polecić, czy nie mogę polecić. Jak nie mogę polecić, to bym nagrał i nie polecam, ale w tym wypadku jak najbardziej polecam, sprzęt jest wart. Sprawdźcie jeszcze kilka materiałów nagranych tym właśnie sprzętem. Nadal, no to jest widoczne w oddali, nadal bardzo fajnie widzimy teren przed nami, mimo tego słońca. Jeżeli patrzy oczywiście rejestrator na drogę, to on sobie tą drogę sobie bardzo dobrze rozjaśnia. Jeżeli natomiast patrzy bardziej na niebo, tak jak ja wolę, to łapie przede wszystkim niebo w bardzo ładnym kolorze. No i już tylnia kamera została podłączona, dochodzi nam kolejny kabel i teraz tak, nagrania są w dwóch plikach. W pliku, który jest z przodu, to znaczy jeden plik to jest kamera przednia, drugi plik to jest kamera tylna, która jest tutaj w górnym lewym rogu. Oczywiście paski są z racji tego, że w szybie mam paski ogrzewające, więc tym się nie przejmujemy. Bardzo dobra jakość, tylko Full HD. Jedyna różnica, jaką zauważyłem, to podczas nagrania mamy troszkę gorszy bitrate. No ale to jest naturalne, że procesor ten sam, a ma już dwa źródła z kamer, który musi obrobić.